Z notatnika dietetyka. Twoje zdrowie w Twoich rękach. ABC żywienia z Magdaleną Kopel.
Witam. W poprzednich audycjach sporo przewijało się wątków związanych ze stanem zapalnym organizmu. Dziś powiem kilka słów o tym, co może przyczynić się do procesu, który przejdzie w chroniczny, permanentny stan zapalny, a wynikiem czego będziemy chodzić zmęczeni, będą nam możliwe wypadać włosy, będziemy mieć problemy z trawieniem, utrzymaniem masy ciała, a i z płodnością czy ze snem. Jeśli pacjent odczuwa obniżone stany emocjonalne i brak sił, często sięgam po diagnostykę. Badania najczęściej pokazują mniejsze lub większe stany zapalne, które maskujemy stwierdzeniem, że taka nasza uroda, albo lekami. Ale po kolei, jak sami budujemy przewlekły stan zapalny. Po pierwsze, niedoleczonymi ostrymi stanami zapalnymi, co oznacza, że maskowany stan zapalny będzie się tlił w organizmie przez dłuższy czas, bez manifestacji. To fakt, że żyjemy w środowisku narażającym nas na kontakt z metalami ciężkimi, pestycydami, zanieczyszczonym powietrzem. Jeśli sumujemy to na przykład z papierosami, alkoholem i przetworzonym jedzeniem, to jak mawia klasyk Houston, mamy problem. Dodajmy do tego alergie wziewne, alergie pokarmowe, które również maskujemy lekami, a które przeogromnie stymulują nasz system immunologiczny. No i proces starzenia się, czyli stres oksydacyjny, z którym mamy do czynienia z każdym oddechem, a który stymulujemy przede wszystkim stresem, niedospaniem i niedożywieniem. No i na koniec ta nieszczęsna dieta, która często ma wzorce prozapalne, zamiast wykorzystać ogromny potencjał antyoksydacyjny. Dlaczego więc warto słuchać organizmu? Bo stany zapalne okradają nas z energii i zdrowia, aktywują system immunologiczny i wpływają na aktywację chorób z grupy autoagresji, ale i wpływają niekorzystnie na skład ciała, na zmieniający się cykl miesiączkowy, degradują nasz mikrobiom oraz niekorzystnie wpływają na naszą masę ciała. Warto więc zwrócić uwagę na nasze samopoczucie i markery tych stanów zapalnych, jak choćby parametry insulinoporności, podwyższony cholesterol, obniżony HDL, czy takie klasyki jak OB czy CRP. Jak sobie pomóc? Pamiętajmy, że dieta zachodnia bogata w rafinowane węglowodany, cukier, tłuszcze trans, ale i nadwyżka energetyczna, nadmierna masa ciała czy jego otłuszczenie, no i siedzący tryb życia wywołują stany zapalne. Jaka jest moja recepta? Stała i niezmienna. Ruch, sen, relaks i dieta antyzapalna oraz czujność i świadomość, że maskowanie problemów zdrowotnych to jak stawianie prowizorycznej tamy, która wcześniej czy później zacznie przeciekać.